Vlad and Niki. Tak.
Och! Balon? Skąd się wziął ten balon? Och!
No, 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 no! Przebiłaś mój balon! Ukażę cię!
Co? O nie!
Ho, ho!
Och, o nie, co się stało?
Ukarałem cię! Jesteś teraz aresztowana!
Pomocy, pomocy, pomocy!
Mamusiu, mamusiu!
Ratujemy cię! Och, dziękuję, szybciej, proszę!
Wypuść je!
Nigdy! One rozbiły mój balon!
Hmm. O, mam pomysł!
Ho, ho,
Pomóżcie mi, proszę!
ho, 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 ho. No, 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 no.
Wow, to slime! Hej, balonowy człowieku, mam slajma!
Och, och! Juhu! Och, och, och! Mogę się z tobą pobawić?
Tak?
Fajnie!
Tak.
Tak! Ha, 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 ha. Spójrz na ten slime! Ha, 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 ha.
<laughs> Pa, pa!
Ha, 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 wow!
Dalej!
Tym?
Czerwone przebite! Juhu, hurra, hurra, hurra!
Hurra, hurra, hurra!
Arg!
Tak, och, uważajcie!
O nie, biegiem!
Uciekajcie!
Och, kto przebił moje balony? Arg, arg, arg.
O tak, fajnie!
Hmm?
Hej, ty, chodź tu!
Lubię dyskotekę! Ho, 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 ho.
Chcesz spróbować?
Oczywiście, że chcę spróbować! Tak! Lubię muzykę, lubię muzykę, lubię dyskotekę!
Pa, pa! <laughs>
Lubię dyskotekę!
Chodź, Chris, zróbmy to!
Hm? Coś słyszę! Ktoś przebił moje balony!
Och! Och, biegnij, biegnij, Chris!
Arg!
Ty, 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 ty.
Arr, arr.
Czy możesz nas wypuścić, proszę?
Nigdy!
Och!
Czas posprzątać. Lubię sprzątać.
Och, aj, di da daj. Hurra, lubię sprzątać!
Chcesz spróbować?
Aha, aha, chcę spróbować!
Dobra robota!
Aha, aha, aha.
Okej. Okej, start!
Chodź, Chris!
Nie martw się, mamo!
Hm? O nie! O hej!
Och, balonowy człowiek!
Chris, biegiem, biegiem, pospiesz się!
Ach, a, moje cudne balony!
Zróbmy imprezę z bąbelkami! Impreza z bąbelkami!
Ech, ach, e, ach, co? Bąbelki! Lubię te bańki! Ho, ho, ho.
Chcesz spróbować, balonowy człowieku?
Tak! To niesamowite! Ho, ho, ho! Jestem taki szczęśliwy!
Przebij balony! Okej, dla ciebie!
Ho, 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 ho!
Nicole, musisz przebić te balony!
Nie martw się!
Hmm, hmm, och, och, hej, hej!
Biegnij, Nicole, biegnij!
Eee, eee.
Biegiem, biegiem, biegnij, biegnij, biegnij!
Przebiłaś moje balony znowu!
Wrum, wrum, wrum!
Och, och! Ha, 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 ha.
Tak! Chcesz się pobawić?
Tak, chcę się pobawić teraz! Masz fajny samochód! Ho, ho, ho! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho!
Kolor niebieski, Chris, przebij! Chris, uważaj!
Ho, ho! Hm? Arg! O hej! O nie!
Tym biegnij, Chris, biegiem, biegiem!
Och, och, o nie! To mój balon!
Hmm, w jaki inny sposób mogę rozproszyć uwagę balonowego człowieka? Och! Aha, to się nada! Ach!
Hm? Jak ty w ogóle na to wpadasz? No, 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 no.
Och, obudź się, nie śpi!
Sz. O, ho, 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 ho. Tak słyszałem.
Śpi. Sz.
Chodźcie, dzieci, przybijcie!
Zakryj uszy.
Co? Och, och, co?
Hurra! O, biegiem, biegiem!
Och, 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 nie! Arg, arg, och.
Hmm, taka szkoda.
Ro, ro.
Ahaha. Wow! Hej, balonowy człowieku, chodź!
Hmm? Nie! Nie zostawię moich ostatnich balonów!
Hej, balonowy człowieku, chodź!
Och! Ho, ho, ho.
Co to znaczy?
Och, la, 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 la!
Aj, hej, balonowy człowieku!
Juhu! Juhu! Takie dobre miejsce, hurra! Ho, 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 ho.
Mamusiu, ratuję cię!
Zróbmy to! Hurra! Och, Chris, spójrz! Och, dziękuję, kochani!
Ach, nie, nie, nie! Moje cudne balony!
Och, och!
O nie! Moje cudne balony!
Co zrobimy, dzieciaki?
Mam pomysł! To dla ciebie!
Och, to dla mnie?
Tak.
Och, dziękuję. O, balon! Papa!
Och, zniknął!
Tak.
Och! Dzieci, teraz widzicie, że możecie pokonać każde wyzwanie, kiedy jesteście razem ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witamy w hotelu pięć pór roku. Hmm. O, proszę, to pani klucze.
Dziękuję.
Pieniądze.
La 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 la. Och. O, wow. Pokój jest brudny. Huh. Przepraszam bardzo, proszę pana. Proszę posprzątać mój pokój.
Proszę do mnie zadzwonić.
Huh? Huh.
Proszę uprzątnąć mój pokój.
Okej.
Hej!
Okej. Hmm. O! Co się stało?
Pokój jest brudny. A?
Posprzątajmy! Posprzątałem.
Fuh. Ach, klimatyzacja nie działa! Jest za gorąco!
Okej.
Ach! A!
Nie ma za co.
Och!
Pieniądze.
Och!
Okay.
Hmm. O, minibar! O! Ach! Gdzie są batoniki? Przepraszam pana, jestem głodna.
Proszę dzwonić.
O! Chcę jeść.
Jedzenie? Okej. Vlad, potrzebujemy jedzenia.
O, hot dog, okej, do zobaczenia. Hmm, mm, mm? O!
Okay.
Proszę wejść.
Obsługa hotelowa.
Am. Co? Gdzie jest moje jedzenie?
Upsi.
Co? Za to? Ach! Ha? Przepraszam pana, telewizja nie działa.
Okej. Kanał muzyczny. Spójrz mi w oczy, powiedz co widzisz. Idealny raj, rozdarty w szwach. Występ się skończył, proszę o pieniądze.
Ech.
Co się dzieje? Nie ma wody. Och! Proszę pana, nie ma wody.
Zgadza się. Vlad, potrzebujemy wody.
A, okej, wszystko będzie naprawione. Blokada rury została usunięta.
Woda już płynie!
Ech. Pomocy! Pająk w pokoju! A!
O! Hmm, gdzieś jest pająk?
Tutaj! Pomocy!
Tak. Upsi. Hej, pieniądze! He? Dziękujemy za wizytę i do następnego!